Jedna giereczka.
No i siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy gierkę sobie, którą widzicie, nie? No ją widzicie. Teraz sobie w nią zagramy. No ja nie, to było w skrócie. Ta karta, jaką mam tu gdzieś. No i jest tutaj taka fajna gierka. Jest w niej event świąteczny. Rozumiecie, no? Ja wam pokażę sposób jak tam, nie? Bo tak macie, no jest najszybsze zarabianie, bo nawet inni sobie ten. Możecie sobie też latać, ale jak nie macie szybkiego auta, no to sobie to jest Lamborghini jakby co? To jest Lamborghini, które przerobione, no to lecicie albo jedziecie, no tak, nie, to ważne, czy będziecie jechać w tył albo po prostu wolicie jeździć, nie? No ale teraz wam pokażę, jak po prostu to szybciej, o, no jak najlepszy sposób, żeby tu zarabiać, nie? No każdy by chciał dużo zarobić, żeby kupić sobie oto sobie, najlepiej po prostu wszystkie auto, nie? Każdy by chciał, nie? Jak chcecie sobie nabyć tę milę, no to najlepiej na tym aucie, bo może sobie latać i nic właśnie nie uderzy. I bierzecie swoje najlepsze, mam to najlepsze. I wtedy sobie jedziecie sobie, no tak macie, no to nie jedziecie tam, bo też jest. Jedziecie tam, bo tam będzie akurat po 3. Jedziecie. Bo to po prostu się przenieść to sanie. No ale się da wywalić. Jedziemy, nie? Jedziemy, tu mamy jeden przystanek. Jeśli chcę wam się wsiadać, to miejcie przygotowane auto i kliknijcie jakoś najlepiej. Knok, knok. Nie działa mi? Czemu? Nie wiem. Sprawdźmy kolejny domek. No nie wiem, dlaczego mi nie działa, ale sprawdźmy kolejny domek. Skaczemy, nie jedziemy normalnie, tylko skaczemy tu. Aha. Skaczemy. I mamy tu domeczek. Nie, każdy wie. Chodzimy. No, jak ktoś chce, to może mieć przygotowane auto, można nawet teraz wykliknąć. I patrz, sobie respi od razu i jedzie. To jest trochę szybszy sposób. I nie jedziemy tam, jedziemy tu. Skaczemy. Dobra.
I wtedy będziecie mieli już te trzy, no tak nie jedziecie na górę, nie? To wam polecam wam wziąć te sanie, ale nie możecie się tepnąć, nie? Na przykład, no to bierzecie swoje najszybsze auto i próbuję je, bo to nie liczy o tym, no to wjeżdżacie na górę z tej pety. Albo z buta. No i tak, cyk. I gdzieś to tam powinniście teraz już mieć, ale jak widzieliście, to mi jeden nie zadziałał i dlatego jedziemy. A, jeszcze musiałam nadwjeżdżać na górę. Tak, jedziecie tu, tu, tu. A to ktoś komuś coś nie zadziała, no to tutaj jedzie jeszcze do przodu. Po prostu będziecie zjeżdżać w dół. Cyk. Olej cukier. I mamy. I teraz nie jedziemy, zanim staniemy ten. Jedziemy, teleportujemy się. Mamy teleporting. Idziemy znowu po to sanie. Bądźcie już mieć przygotowane te. Będziecie tak, cyk, cyk, cyk. Zmieniamy auto na te. Idziemy tu od razu. Jedziemy, cyk i patrzcie. Jest czwarta minuta i możecie liczyć, ile mi to zajmie. Nie to zajmie. Cyk. To będzie odcinek. Ten budynek coś nie działa. Dobra, tego nie liczcie. No ale... No i tak. No ja cię kręcę. Nie liczcie tego? Bo to był jakiś kurna zepsuty ten. Skaczemy tu. Cyk. Pyk. Jak to nie będzie... Nie, to ten domek chyba jest popsuty. Dobra, cyk. Dobra, teraz musicie liczyć, zaraz będziecie liczyć, potem po prostu domek jest popsuty. Nie, wcześniej mi działał, teraz to nie wiem, dlaczego mi nie działa. Cyk. Mamy. Cyk. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wyskakujemy. Trochę za bardzo, za szybko wyskoczyłem. No ale patrzcie. Gdyby nie te zatrzymania, to nie wiem, jakieś minuty mi to zajęło. Aha, no to spieprzamy. Ale zapamiętajcie, to mogą być takie gnoje, które będą ci was biły. No to pamiętajcie o tym.
Teraz właśnie to była osoba, która mnie biła. I dlatego właśnie pamiętajcie o tym, nie? Też może się coś takiego zdarzyć. Jak na święty, dlaczego? Na święty wypadek miejcie coś takiego i bądźcie tak i to kliknijcie tu. Wtedy od razu miejcie przygotowane i trochę od razu w tył. I od razu bierzecie auto i jedziecie. Nie musicie się męczyć. Dobra, widzowie, nieważne. Dobra, idziemy sobie tu. I to 3. Dobra. Dobra, i od razu zmieniam auto. I liczymy od tej sekundy. Ile mi to zajmie, liczcie w komentarzach. Tak. Skaczemy. Oj, chyba za szybko skoczyłem. No cóż. Dobra, no to jedziemy tak tu. Tu mamy dwa domki. Okej. Szybko lecimy po auto. Jedziemy. Cyk, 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 cyk. Wysiadamy. Cyk. I od razu lecimy. I 4. Dobra, no zaokrąg do 40-50 minut. Z jakieś. Dobra, zaokrąglę do minuty. Minuta. No, ponad minuta, ale jest minuta, nie? Jak macie, ogarniacie jeździć albo nie wiem, umiecie jeździć, nie? No to to jest mega OP. I nawet możecie mega szybko sobie wyfarmić. O tu na przykład sanie, szybkie auto i takie dla po prostu pochwalenia, nie? To auto sanie są po prostu dla flya, no nie, no jak tak chcecie, nie wiem, coś zobaczyć, nie wiem, od góry. Cyk, wychodzimy, szybko zmieniamy auto, cyk.
Dobra, wyskakujemy. Jedziemy. Ale skok piękny. Dobra, i lecimy szybko. Ale logo. Dobra. Pyk, ale się dobra. Aut przygotowujemy. Cyk. Lecimy. To było kolejne. Cyk. Ale też możecie, jak od razu spadniecie, no to spadnąć tu i wtedy będziecie. Aha. Świetnie, no. To po prostu tam, nie? Jakby to powiedzieć? No trudno mi to powiedzieć, a my lecimy tu. Cyk. To nie będzie zły typu. Dobra, jednak nie będzie zły. I teraz wchodzimy teleporting tu. Klikamy. Ale też możemy tutaj wejść. No tak komuś się nudzi, to może się pościgać z tym. Ja sam tego nie ścigałem się tu, no to ja wiem, ja będę tu pierwszy raz testował. No i tak, widzowie, my się widzimy, jak będziemy się ścigać. Z nikim. Dobra, ścigamy się z nikim, jak dobrze mówię. Zero points? What the f... No czemu mi nie skręca? A, bo to jest... Czekaj, to jest... Tak, to jest lód! Aha, mamy minutę i po prostu tutaj między pointów. O, trzeba drifty robić, okej. Drifty! Lecimy z driftami! Uhu! Drifty lecą! Ule, jednego zrobiłem. Dobrego, bo chyba 2000 pointów dostałem dzięki temu. A to chyba dłużej będziemy jechać. Te więcej pointów. Nie, drifty po prostu. To się liczy driftami. Uhu! Lecimy drifty! Uhu! Ule drift. Nie, chyba nie trzeba tu się ścigać, po prostu robimy wyścigi. Uhu! Ole, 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 pięknie lecimy jak z filmu driftami. Uhu, what the fuck? Jak z filmu wleciałem tymi driftami.
Okej. Cyk. Cyk. Ale lecą! I jeszcze lecę. Jest. To co? Ale muszę jedną rzecz zmienić tylko. Muszę dać opony na ten. Bo mi trochę to wkurzało, bo chyba też chodzi o... Zobaczę jeszcze. Opony z kolcami Ludo. Tak, bierzemy to. O, teraz lepiej się jeździ. To teraz znowu potestujemy to auto i teraz lecimy. Dobra, lecimy do ciebie. Dobra. Ten opona mi wywalać.
Kamil ma
Cyk.
Rabola, nie Rabola, Śmieciaka, Rokiego.
No. No. Dobra, lecimy. Nie, czemu ja tu wjechałem? Ale tu się dziwnie teraz driftuje, jak ten. Jak mam te kolca. Z kolcem nad się nie da driftować. Piękno.
Ile pojebany, nikt by nie umie, ja nie.
Cyk. Cyk. No tu chyba jednak chodzi o drifty, widzowie.
Pojebany,
<laughs> Bo nie widzę, że tam, że gdzieś może być koniec. Cyk. Cyk. Lecimy.
No dawaj proszę.
Też. No to nie wiem, jest sam. O, jak tu ten.
Odbije
Nie wiem, sam widzę.
No ile tam taka mocniejsza?
Jednak ten. Widzowie, tak jak widziałem, widzieliście.
Drzewo nie zaczęły się strzelić.
Ten sposób wyścigowy jest na awki.
A!
Bo... A czekaj, przetestuję, że to jest na awki. Nic będę robił? My się będziemy widzieć, jak dostanę jakiś coin albo ten. To nara.
Kurwa.
Dobrze widzicie, w ten sposób jest na awki. Ten za nic przejść tych. No bo lubicie awkować, a się nudzi w życiu, to mogę sobie poawczyć. Mega. Będzie, bo patrzcie, za nic nic nie zrobiłem. Nic, żadnego driftu, nic ten. No patrzcie po prostu, nic. Tak pstryk. Nic. Mega easy. I to wam. To dla was. Będę sobie grał. A my się widzimy do następnego.